Zapraszamy na dzisiejszy odcinek, w którym naprawimy Lumię 640. Naprawa jest bardzo prosta i nie powinna Wam zająć więcej niż kilkanaście minut. Naprawę rozpoczynamy od zdjęcia tylnej klapki oraz wyjęcia baterii. Następnie od plastikowego korpusu odkręcamy 9 śrub torksem w rozmiarze T4. Warto zwrócić uwagę na dwie śruby boczne, są one krótsze od pozostałych, nie należy ich pomylić przy późniejszym montażu. Po odkręceniu śrub należy zdjąć plastikową ramkę. Odpinamy ją od prawej strony, ponieważ od lewej umiejscowione są dwie taśmy, szersza od digitizera i LCD oraz dłuższa od czujnika zbliżeniowego oraz kamery. Nie będzie problemu z ich wypięciem. Teraz należy przełożyć do nowego ekranu kilka części. Są to głośnik oraz taśma wraz z kamerą i czujnikiem zbliżeniowym. Problem może sprawić odklejenie taśmy od korpusu. Należy uważać, aby jej nie urwać. W ten sposób nasz nowy ekran jest przygotowany do montażu. Wystarczy teraz wpiąć dwie taśmy i skręcić korpus, pamiętając, że dwie śrubki są krótsze i je wkręcamy na boku smartfona. Montujemy baterię, wkładamy klapkę i sprawdzamy, czy nasz ekran działa prawidłowo.
Dziękujemy za obejrzenie filmu, subskrybuj nasz kanał, polub nasz profil mobidoktor. Zapraszamy do innych produkcji. Do zobaczenia, cześć.